Znaczy, czasami się tego nie da uniknąć. Tak? I, i w sytuacji, kiedy rzeczywiście dochodzi do tych kłótni, scysji, no to może, może to jest też czas na to, żeby sobie powiedzieć, okej, na tę chwilę poniosłem porażkę. To jest moment, w którym należy się skupić na tym, żeby odbudować tą relację. Bo moja relacja jest niewłaściwa z moim dzieckiem, które stało się nastolatkiem i nagle, nagle się stawia w takiej opozycji, że nie jestem w stanie w żaden sposób inny do niego dotrzeć, tylko dochodzi do karczemnych awantur. I tu jest jakby jedno, jedna rzecz, czyli otwarcie takiego pola współpracy. Natomiast jeżeli ta relacja istnieje, ja też nie jestem za takim stanowczym i kategorycznym mówieniem nie, bo możemy...
Trzeba zawierać kompromisy.
Kompromis też nie jest najlepszym rozwiązaniem, dlatego że w kompromisie zawsze obie strony są stratne. Mamy nawiązać współpracę.
Zatrzymajmy się przy jakimś bardzo konkretnym przykładzie. Przychodzi do mnie mój syn i mówi: mamo, od jutra to będę miał kolczyk w nosie. Ja no, naprawdę nie zgodzę się na takie rozwiązanie.
Mhm.
Jak możemy wyjść z tej sytuacji?
Na początek zaciekawiłbym się, skąd taki pomysł. Tak, bo to może być podstawa tego taka, że na przykład chcę zainteresować ciebie, mamo, tematem kolczyka po to, żeby rozwinąć tą rozmowę w inny sposób, na inny temat zupełnie.
Czyli żeby zwrócić na siebie uwagę?
Tak, dokładnie. Z drugiej strony, no, pewnie też bym się zapytał, czy w jaki sposób to przemyślał, tak? I co ma na myśli, robiąc sobie ten kolczyk i, i jak on widzi to dzisiaj, za rok, za pięć lat. Czy to jest okej dla niego, jak on postrzega ludzi z kolczykami. Wszedłbym z nim w dialog przede wszystkim, tak? Wypowiedziałbym swoje stanowisko, czyli jeżeli mam takie, że właśnie nie podoba mi się to i nie chcę, żebyś to robił, to oczywiście powiem o tym. I tak naprawdę chyba w tym wypadku, kiedy to jest nastolatek dojrzewający, wchodzący w okres pełnoletności, to nie ma znaczenia, czy ja powiem tak, czy nie w kontekście tego, czy on to sobie zrobi, tylko ma to znaczenie dla niego emocjonalne, tak? Że dostaje pewien szczery komunikat od rodzica, jak on to widzi.
Tylko ważne jest pewnie to, w jaki sposób ten komunikat do młodego człowieka jest kierowany. Bo jeżeli na pytanie: mamo, mogę sobie zrobić tatuaż, odpowiadamy nie, bo nie, to myślę, że z drugiej strony tak, albo od razu bardzo krytycznie, to myślę, że z drugiej strony zrodzi się bunt.
Albo zgłupiałeś, tak?
Ale jeżeli zastosujemy metodę, o której pan przed chwilą powiedział, czyli próbujemy negocjować, tłumaczyć, zadawać pytania, to łatwiej przeforsować u młodego człowieka wycofanie się z tego pomysłu.
Tak, otwieramy rozmowy przede wszystkim. Unikamy krytykowania, osądu, jakichś wypowiedzi, które mają spowodować, że ten nastolatek poczuje się nikim tak naprawdę, tak? W związku ze swoim pomysłem.
My możemy odnieść się tylko co najwyżej do pomysłu samego, że to mi się nie podoba i mówię też w pierwszej osobie, wyrażając siebie, tak, i swoje stanowisko. Nie, że wiesz, no a co ludzie pomyślą, jak cię zobaczą, co, co pani Krysia z trzeciego pomyśli, jak cię zobaczy z tym kolczykiem, a co o mnie pomyśli, no wyobrażasz to sobie, tak? Ten komunikat będzie niósł za sobą szereg konsekwencji dla rodzica samego w postaci obniżenia jego autorytetu. Jeżeli my chcemy być autorytetem dla naszego dziecka, to musimy być szczerzy w tych wypowiedziach, a szczerość wyraża się w tym, że ja nie idę oboczkami w swojej wypowiedzi, tylko mówię wprost, słuchaj, no mnie się to nie podoba, dla mnie to nie jest okej, nie jest w porządku. Ja nie chcę, żebyś ty jako mój syn też nosił kolczyk w nosie, bo ani mnie się nie podoba, ani nie uważam, żeby, żebyś ty zasługiwał na przebijanie sobie, nie wiem, płatków nosowych, tak? I tak dalej, i tak dalej. Ale ja mówię cały czas o sobie.
O swoich odczuciach. No tak, ale jeżeli takie metody nie pomagają i młody człowiek przychodzi i mówi, że przemyślał, odpowiedział sobie na dziesiątki pytań i w dalszym ciągu chce mieć ten kolczyk w nosie, to co? Mówimy tak i czujemy gorycz porażki?
No właśnie, to jeżeli mówimy tak, to z kolei zaprzeczamy swojej prawdziwości, tak? Czyli ja cały czas konsekwentnie podtrzymuję to stanowisko, które posiadam. Czyli jeżeli jestem na nie, to słuchaj, no ja i tak mam świadomość tego, że nie wiem, że masz pieniądze, możesz sobie pozwolić na to, żeby wykonać daną sprawę, czy to tatuaż, czy kolczyk. Natomiast chcę, żebyś wiedział, że ja nie mam zgody w sobie na to, żebyś takie rzeczy robił ze swoim ciałem.
Czyli łagodnie, ale konsekwentnie do samego końca.
Tak jest. No to już co zrobi, to, to, to wiadomo, że tylko po jego stronie zostaje odpowiedzialność za ten czyn. I to chyba najbardziej nam o, na tym zależy i o to chodzi, żeby nastolatek podniósł na swoje barki ciężar odpowiedzialności.
A co możemy poradzić rodzicom nastolatków, którzy jednak wbrew zakazom no, zrobią coś, co rodzicom się nie podoba? Co taki rodzic, w jaki sposób on powinien racjonalnie sobie wytłumaczyć to, że no chyba muszę się pogodzić z tym, co zrobił mój syn, moja córka?
Na pewno chciałbym też poczuć tą drugą stronę, czyli chciałbym usłyszeć, no, jak się teraz czuję w sytuacji, w której znając moje stanowisko, pamiętając te rozmowy, które przeprowadziliśmy, mimo to zdecydował się, czy zdecydowała się na ten krok.
No właśnie. I to jest dla rodzica smutne.
No to pytanie jeszcze też, jaką odpowiedź usłyszymy, tak? Bo, bo, bo różne mogą one być.
Czyli nie dramatyzować?
No raczej bym od tego stronił, żeby dramatyzować. Natomiast na pewno to skłania nas do przemyśleń i przyjrzenia się swojemu sposobowi rozmowy z dzieckiem, ale też naszej relacji z nim. Ten tatuaż czy kolczyk to mogą nieść za sobą ukryty przekaz i, i, i zarówno rozmowa, jak i samo wykonanie. No wiadomo, że, że może być to objaw buntu, nie wiem, przynależności do grupy i tak dalej, i tak dalej. Ale to może też nieść za sobą komunikat pod tytułem mamo, tato, a teraz cierpcie za to, że tam któregoś razu nie pozwoliliście mi iść na imprezę. Tak?
Ja wam pokażę, tak, co potrafię i co mogę zrobić.
Chociażby to. Tak jest.
Ale tutaj na koniec taka smutna refleksja, bo to w takim razie dwie porażki. Jedna to taka, że dziecko wbrew zakazowi to zrobiło przeciwko nam, a druga, że coś jednak w relacjach rodzic-dziecko dzieje się złego.
Że coś jest niewypowiedziane na pewno. Ale to z kolei pociąga za sobą wcześniejsze sytuacje, w których nie potrafiliśmy powiedzieć szczerze nie. Tak? Ten jeden raz, ten błysk, nasz przebłysk jakby świadomości, kiedy to jest taki bardzo intensywny bodziec, tatuaż, kolczyk, motor, nie wiem, sporty ekstremalne, to nie wystarczy. My mamy przez całe życie kierować się swoimi własnymi, prawdziwymi potrzebami, z uwagą oczywiście na potrzeby dziecka, ale mówić szczerze o tym, jakie są nasze oczekiwania. Jeżeli dziecko chce na przykład, nie wiem, spędzić z nami czas, zagrać w grę planszową, wyjść na spacer, pograć w piłkę, a my jesteśmy zmęczeni, to po prostu o tym powiedzmy. Nie róbmy nic na siłę, nie zaprzeczajmy temu, że, że, że jesteśmy zmęczeni, nie udawajmy, bo to, to widać, to czuć. Więc ten jeden moment, kiedy jest tak bardzo silny, warunkujący bodziec, to nie wystarczy ta odrobina szczerości. Tak? Bądźmy szczerzy po prostu z dziećmi przez całe życie.
Bądźmy szczerzy i bądźmy konsekwentni.
Tak jest.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Igor Wiśniewski, psycholog, był gościem programu Wychowanie to wyzwanie.
Dziękuję serdecznie, dobrej nocy.